Chciałbym, żebyście coś zobaczyli, bo zawsze powtarzam, że polityka to są słowa i symbole. Obejrzyjcie.
Zwieńczenie procesu demokratycznego, w którym obywatele, zgodnie z literą Konstytucji, wyrazili swoją wolę w akcie wolnych i powszechnych wyborów.
Warto obejrzeć całą tą uroczystość. Chciałbym, żebyście zwrócili uwagę na symbolikę. Wielokrotność flagi Polski za plecami. Żadnej flagi unijnej, żadnej flagi kolorowej, L G B T czy jakiejś innej. I to jest to, co zawsze mówię, że podczas tych wyborów ścierała się Polska jako kraj i Polska jako część Unii Europejskiej. Ale, ale już bez Polski, bez, bez, bez tych wszystkich symboli. Te symbole by były powoli wycierane. Natomiast tutaj wciąż mamy, wiecie co, to nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę, ale ten rząd, który teraz mamy, pracuje bardzo długo nad tym, żeby tą polskość wycierać. Nie? To nie jest tak, że, że ja jestem przeciwnikiem, że, że to jest złe. Pamiętacie kiedyś taki, było takie wyświechtane hasło silna Polska w silnej Europie. Pięknie. Myślę, że wiele osób wciąż by tak chciało i za taką ideą by zagłosowało. Tyle, że już nie jesteśmy silną Polską w silnej Europie, tylko zostaliśmy zdominowani i to przez jeden kraj. Już nie będę mówił jaki, pewnie każdy, kto tam trochę się orientuje, to się domyśla. I zobaczcie, to jest, to trochę było, trochę było zabawne, no, no bo tak jak mówię, każdy, kto się tam trochę interesuje tą taką symboliką i, i retoryką polityczną, to, to trochę to wyglądało jak bicie leżącego takiego trochę, trochę takiego na łopatkach. Tak, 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 takie bicie, wiecie, takie z otwartej, nie? Takie, takie lekceważenie kogoś. No i e, wymiana e, słowa mm, Polska przez wszystkie przymiotniki, po prostu Polska, Polski, Polacy, puf, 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 a to po prostu jakby ktoś siedział na... E... Zresztą chłopaki obaj brali udział w ustawkach, obaj są kibicami, więc wiadomo, o co chodzi. To Nawrocki siedział tym razem na, na Tusku i go okładał. E, tak, i okładał go e, w sposób narodowy, jakby to ująć. I tak jak mówię, wielu z nas wciąż jest zacietrzewionych takich, że Unia Europejska, Unia Europejska, Unia Europejska.
Ale część już zaczyna otwierać oczy, że Unia Europejska to nie jest taki projekt, jaki nam sprzedawano. Nie do końca silna Polska w silnej Unii Europejskiej. Unia Europejska sama w sobie przestała być silna, ma ogromne problemy. No i jeszcze ta Polska, która jest zdominowana, dobra, mówiąc wprost, jest zdominowana przez Niemcy, przez całą niemiecką politykę. No jest zdominowana, no nie ma co gadać, no po prostu po co? Jak chcesz się czegoś dowiedzieć, to musisz wejść na niemieckie strony informacyjne. Wtedy dowiesz się realnie, co zamierza Polska. Bo tutaj mamy taką sieczkę medialną na potrzeby nas, żeby nas uspokoić, żebyśmy siedzieli cicho i specjalnie się nie denerwowali. A co do samego pana prezydenta elekta, Karola Nawrockiego, wydaje mi się, że póki co dajmy mu piątkę. W skali, w skali szkolnej dajmy mu piątkę. No i trzymajmy kciuki, żeby tego nie spieprzył. A, mam podbite oko, tak. Wszyscy moi hejterzy będą się cieszyć, że ktoś mi dolał. No niestety nie. Muszę was zasmucić. E, ale mam dla was dobrą radę. Na rowerze jeździ się w kasku.